Ejka, trochę Wam dzisiaj powiem o tym, jak w Holandii są fajnie zastosowane rozwiązania na drogach, czego oczywiście u nas nie ma. Może w przyszłości ktoś z rządu wpadnie na pomysł, żeby troszeczkę zaczerpnąć. Ja podróżując po tych wszystkich krajach, mówiłem, że fajnie by było zebrać te najlepsze, najlepsze rzeczy z każdego kraju i wcisnąć do naszej Polski. To naprawdę by żyło się dużo fajniej. No niestety w każdym kraju są plusy i minusy, tak jak już Wam mówiłem, zrobiłem dwa filmy, jeden o plusach, drugi o minusach w Holandii, tak samo w Polsce, tak samo w innych krajach jest. Ale z Holandii powiem Wam, co naprawdę można by było zaczerpnąć do naszego kraju. To naprawdę fajne, fajne przepisy drogowe, które uważam, że fajnie tak załatwiają sprawę z płynnością ruchu i z bezpieczeństwem na tych drogach. Przede wszystkim na pierwszym miejscu fajna sprawa. Na początku każdy, kto tu przyjeżdża, denerwuje się, no bo jest bardzo dużo skrzyżowań równorzędnych. Dla kierowców, którzy mają prawo jazdy, dla osób, które mają prawo jazdy, nie muszę chyba przypominać, ale dla tych, co nie mają, to powiem wam, że skrzyżowanie równorzędne, na skrzyżowaniu równorzędnym trzeba po prostu puszczać nadjeżdżający pojazd z prawej strony i to jest naprawdę super rozwiązanie. Najczęściej takie skrzyżowania są zastosowane na osiedlach, gdzie prędkość jest ograniczona do 30 na godzinę i po to te skrzyżowania są tak zrobione, tak mi się wydaje, to jest moje odczucie właśnie, żeby ludzie nie świrowali, żeby na tych osiedlach troszeczkę mniej gazu nacisnęli, troszeczkę bardziej się skupili na jeździe, na otaczającym ich świecie, a nie tylko prosto do celu. Więc 30 na godzinę plus te skrzyżowania równorzędne powodują, że naprawdę nie ma tu żadnych takich zdarzeń. Nie spotkałem się, może gdzieś tam oczywiście zdarzyły się jakieś stłuczki, ale to są bardzo delikatne stłuczki, które praktycznie, w których nie ma żadnych ludzkich obrażeń. Więc naprawdę dobre rozwiązanie. Kolejną rzeczą, jaką widzę, zauważyłem na tych drogach tutaj, oczywiście nie na autostradach, no bo to nie mówię tylko o drogach szybkiego ruchu, tam dojazdy do rond i takie inne rzeczy, że przeważnie są gdzieś zanikające pasy. To jest fajna rzecz, jedzie tir przed nami, jedzie jakiś traktor, można po prostu wskoczyć na pas obok, który oczywiście który za skrzyżowaniem jest zanikający, więc to jest tylko taki mały, mały kawałek, mały odcinek drogi po to, żeby móc wyprzedzić tego tira, ten traktor i można sobie dalej spokojnie, dosyć szybko jechać, a nie ciągnąć się, wlec się za takim pojazdem.
Tak jak ja tutaj jeżdżę do pracy, mamy około 20 km. Takich odcinków jest, żebym Was nie skłamał, z 5 odcinków. Może nie dużo, może nie mało, ale u nas w Polsce nie ma czegoś takiego. U nas czasami jest ta dwupasmówka i jedziesz i ciągniesz się za tym samochodem, za tym tirem, czy za tym traktorem, czy jakimś kombajnem, tak? Ciągniesz się ileś kilometrów i nie masz możliwości go wyprzedzić, bo jeszcze jest gdzieś tam podwójna ciągła. Tutaj starałem się to właśnie inaczej rozwiązać. No wiadomo, też są podwójne, znaczy przerywane, gdzie można wyprzedzać normalnie, ale na przykład na tej trasie, co ja jeżdżę, jest dużo, dużo miejsc takich, gdzie jest podwójna ciągła i po to są zrobione też takie dodatkowe pasy, żeby można było po prostu ominąć ten pojazd i jechać dalej. Kolejna rzecz, też bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, ale to jest tylko dla traktorów. Nie wiem, czy się spotkał ktoś z Was w innych krajach. W Holandii tutaj zauważyłem w wielu miejscach jest pas dla traktora. Znaczy to nie jest pas jakby dla traktora, to jest tylko taki zjazd, prawda? Taka zatoczka jest zrobiona. Ona ma tam ileś tam naście metrów, żeby ten traktor jak jedzie po prostu te 30 na godzinę, 40 na godzinę na przykład, mógł sobie zjechać, musi zjechać, bo to nie mógł, ale musi, bo to jest niby, to jest takie obowiązkowe. Nie zawsze wszyscy się stosują, bo później nie chcą ich wypuścić z tych zatoczek, ale po prostu jedzie sznur samochodów za takim traktorem, ten traktor sobie zjeżdża w tą zatoczkę. Mówię, tam, ona ma tam, nie wiem, 100 metrów, może trochę mniej, nigdy tego nie mierzyłem. I ten tir sobie tam zjeżdża, ten tir, przepraszam, ten traktor sobie tam zjeżdża, sobie powoli się turla, a te samochody bach, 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 mijają go i tak ten ruch płynniejszy jest i te auta mogą po prostu sobie, część aut może wyprzedzić ten traktor i w ten sposób właśnie nie ma tego korku, który powstaje za traktorem. Najgorsze właśnie jest to, że ludzie później nie chcą tego traktora wypuścić z tej zatoczki. Ja czasami puszczam, przyznaję się. No ostatnio na przykład mignąłem światłami, żeby wyjechał, bo wiedziałem, że chłop nie wyjedzie, bo przede mną było chyba 10 aut i nikt go nie chciał wypuścić. Więc puściłem chłopa, on też, dla niego też czas to pieniądz, też musiał gdzieś przejechać na pole, czy wracać z pola do rodziny. Trzeba też o tym pomyśleć, a ja już miałem niedaleko do domu, więc stwierdziłem, a puszczę go i wszyscy będą szczęśliwi. Oczywiście podziękował światełkami i wszystko fajnie. Fajne rozwiązanie naprawdę u nas by też się przydało, w szczególności właśnie na tych wszystkich wioskach. Dużo jeździ właśnie w sezonie traktorów, ciągników właśnie i one przeszkadzają w ruchu, więc gdyby taka zatoczka była, no to w Polsce pewnie nikt by go już nie wypuścił, więc facet by nie zjechał. Tak, śmieję się, śmieję się. To jest po prostu kultura jazdy, to się uczy przez lata, oni tu są nauczeni od lat, mają takie, a nie inne rozwiązanie. Fajna sprawa. Lecimy dalej, lecimy dalej. To było pierwsze pasy do wyprzedzania, później zatoczki właśnie dla traktorów. Słuchajcie, no też jest tutaj na umór po prostu rond. Wszędzie robią ronda. Gdzie są krzyżówki, u mnie tu niedawno była jeszcze krzyżówka, już też zrobili rondo. Wszędzie robią ronda, gdzie to jest możliwe, bo skrzyżowanie właśnie takie okrągłe jest lepsze niż zwykłe, tradycyjne, ponieważ bardziej płynny jest ruch. Gdzieś to kiedyś czytałem, ktoś tam właśnie wymyślił ronda po to, żeby płynniej to wszystko działało. I rzeczywiście tak jest, bo jak jest normalne skrzyżowanie, to trzeba albo światła postawić, albo po prostu jedna jest główna, dwie podporządkowane, czy tam więcej podporządkowanych dróg i jedni czekają na drugich i ten ruch stoi. A na rondzie wiecie, jak to jest. Jeden wjeżdża, ten trochę zwolni, ten wskoczy, pach, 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 zjeżdża, wjeżdża i to jest fajna sprawa. I tutaj wszędzie to robią. Robią te ronda, zauważyłem, betonowe. Słuchajcie, jest właśnie bardzo dużo betonowych rond. Do ronda jest asfalt normalnie, a później takie betonowe rondo. Nie wiem dlaczego, chyba dlatego, że one są mocniejsze i żeby ich nie trzeba było tak często naprawiać, to wolą zainwestować więcej w rondo i żeby one były już na lata, bo to nie ma sensu takie rondo później zamknąć, jest naprawdę utrudniony ruch, więc te drogi dojazdowe łatwiej jest remontować. Wszyscy, co tutaj byli, co mieszkają tutaj w Holandii, wiedzą o tym, że tu są piękne drogi, prawda? Naprawdę jestem pełen podziwu. Jak wracam do naszego kraju, to no, tragedia. Niektóre odcinki nawet dróg krajowych, sami wiecie, są po prostu w makabrycznym stanie. Coś te u nas, te autostrady naprawdę lepsze są, ale do Holandii brakuje nam jeszcze z 200 lat i myślę, że nawet ich nie dogonimy. Oni tutaj bardzo dużo inwestują w drogi. No ale dlaczego tyle inwestują? Tak jak tutaj już kiedyś powiedziałem, tutaj normalnie płaci się podatek drogowy. Kwartalnie się płaci, można miesięcznie też płacić, ale płaci się naprawdę spore pieniądze. Jak już kiedyś przedstawiłem Wam za takiego, porównując dwa auta, takie same auta, weźmiemy dla przykładu takiego Volkswagena Passata, w benzynie i Volkswagena Passata w dieslu, prawda? Tutaj dwulitrowy benzyna, 1,9 diesel, takie standardowe te silniki. Ja tam akurat Passata nigdy nie miałem, ale chyba jest też dwulitrowy silnik. Jeżeli nie, poprawcie mnie. Do czego zmierzam? Za Passata w benzynie kwartalnie trzeba zapłacić jakieś 180 chyba euro. Ale za ten sam samochód w dieslu trzeba już zapłacić 460-480 euro. Więc to jest bardzo dużo. I te pieniądze przynajmniej widać, gdzie idą. Płaci się ogromne pieniądze na podatki. W Polsce ten podatek drogowy jest wliczony w paliwo. W Holandii płaci go się osobno. Jeżeli by tutaj wliczyło się go w paliwo tak samo jak w Polsce, to tu paliwo by ze 3 euro kosztowało, a nie jak teraz euro 70 i euro 30 za diesla. Słuchajcie, więc wcale nie jest tak kolorowo, jak wszyscy myślą, bo tu tanie paliwo. Nie jest tanie paliwo, bo do tego doliczcie sobie podatek drogowy, który jest obowiązkowy dla każdego, nawet ci, co przyjeżdżają z zagranicy, tak jak Polacy tu przyjeżdżają i jeżdżą autami, na polskich rejestracjach też w ciągu po 3 miesiącach albo 4, jeszcze dobrze nie pamiętam, 3 albo 4 miesiącach muszą obowiązkowo zacząć płacić podatek drogowy. Albo po prostu zjechać z tego kraju. Jeżeli przyjeżdża się, wiadomo, w odwiedziny, do rodziny, do znajomych, no to nie musi nikt płacić. Jak jest się ciągiem 3-4 miesiące, wtedy trzeba ten podatek płacić. Właśnie po to oni tego pilnują, żeby były te pieniądze na drogi. I naprawdę widać, gdzie te pieniądze idą, bo naprawdę parkingi, drogi, wszystko jest pięknie, ładnie zrobione. Ja byłem w Holandii w wielu miejscach i przyznam się szczerze, że się nie spotkałem z jakimiś kiepskimi drogami. Tu nawet drogi rowerowe, słuchajcie, gdzieś tam w lesie są ładne wylane z takiego asfaltu. To nie asfalt, oni tutaj używają takiego... Holendrzy jako pierwsi chyba w ogóle w Europie zaczęli używać tego asfaltu z butelek plastikowych, mieszanki butelek plastikowych, granulatu takiego, żeby one były bardziej takie sprężynujące i chyba bardziej wytrzymałe. Więc ja mówię, że to jest asfalt, bo to wygląda tak samo jak asfalt. Może jakby się to tam skruszyło, to bym widział różnicę, ale czarne to czarne. Więc słuchajcie, te drogi rowerowe, ja wam już kiedyś mówiłem, że tego jest tutaj mnóstwo. Kiedyś mówiłem, ile tysięcy kilometrów i dalej, dalej robią nowe. Tutaj koło mnie na przykład była jedna droga, to robią teraz drugą dojazdową jeszcze, też dla rowerów. Więc te pieniądze gdzieś idą. Jak nie idą na drogi dla aut, to idą na drogi dla rowerów. Na szczęście za rower nie trzeba żadnych podatków płacić, typu właśnie podatek drogowy. Chociaż w Holandii wszystko jest możliwe. Może za parę lat wprowadzą, że też będzie trzeba podatek na rower płacić. Więc nie wiem, na co to się przerzucimy. No. Hulajnoga nie można jeździć.
Na piechotę tylko, no ale jeszcze trochę będzie też od chodników. Niestety, oj, to mi się coś tu przestawiło. Niestety Holandia to jest taki właśnie kraj, gdzie szukają wszędzie podatków. W Polsce już też to się robi, już od wszystkiego trzeba płacić. Ostatnio słyszałem, że będzie trzeba w Polsce płacić podatek od metrów kostki przed domem ułożonych. No absurd, ale no jak kogoś stać na kostkę, no to będzie musiało go stać na podatek od kostki. No nienormalne, szukają wszędzie, wszędzie po prostu pieniędzy, tak samo tutaj jest w Holandii. Słuchajcie, mówiłem wam o tych, bo tak troszeczkę się rozgadałem, mówiłem wam o dobrych rozwiązaniach. Następna fajna rzecz, naprawdę też mi się spodobała tutaj w Holandii. Mamy drogę dwukierunkową po jednym pasie w jedną stronę, jeden pas w jedną stronę, jeden pas w drugą stronę. No i tak jak wiecie, środkiem drogi oddziela linia. Ale u nas w Polsce jest jedna linia, tak? Albo podwójna ciągła jak jest, no dobra, ale przerywana jest jedna. A jak jest podwójna ciągła, to jest naprawdę tylko tyle. Tutaj w Holandii, jak jest podwójna ciągła, to jest tam przestrzeń, że naprawdę jeszcze rowerem można by było przejechać. Nie wiem, dlaczego to jest tak zrobione, ale uwierzcie mi, że dużo fajniej się jedzie, dużo, dużo bardziej człowiek czuje się tak swobodnie, że jeszcze ma taki kawałek, że nawet jakby się zdarzyło, że coś na drodze by leżało na boku, masz jakoś pole na manewru, czy nawet jak jest przerywana, to też jest właśnie taka, dwie przerywane idą i jest szeroki pas. To nawet przy wyprzedzaniu, jakby te dwa auta się rozsunęły, gdzie byś jechał na czołówkę, zawsze gdzieś tam się wciśniesz jeszcze, że nic się nie stanie. W Polsce no nie ma gdzie uciekać, nie ma gdzie uciekać. Te drogi są bardzo wąsko robione. Nie wiem, dlaczego tak jest tutaj. Tutaj mamy drogę dosyć szeroką, mówię, na środku taki wąski pas jest i do tego jeszcze po bokach mieszczą się drogi rowerowe w jedną i w drugą stronę, które też są naprawdę w super stanie. Ja też nie spotkałem się gdzieś, żeby te drogi rowerowe były jakieś tam z dziurami, zaraz to wszystko robią. I przede wszystkim co używają dobrych materiałów do produkcji, do budowy tych dróg. Tu nie zauważyłem, żeby zżyniali. Tu nie ma tak, że stawiają drogę i ona za 3 lata już jest do remontu, tak jak nasze autostrady wspaniałe. Nie wiem, ile tam była afera, że 3 czy 5 lat były i już je cerowali całą, bo po prostu dziury takie, że masakra. Po zimie wszystko wypłukane. Tutaj też są zimy, bo ktoś powie, o, bo w Holandii nie ma zimy. Tu też są zimy. Od paru lat też są zimy i to dosyć mocne. W tamtym roku mieliśmy naprawdę porządną zimę. Też spadło tam w niektórych miejscach po pół metra śniegu, więc jak na Holandię bardzo dużo. Mrozy były i nic się nie stało. Słuchajcie, drogi były jakie były, dalej są takie same. Nic ich nie porozwalało. Więc to jest właśnie dobre w tym kraju, że Płaci się podatki, ale wie się na co płaci. W Polsce, no niestety, płacimy podatków dużo, bo to, że ja mieszkam w Holandii, to nie znaczy, że ja w Polsce nie płacę podatków, bo jeżeli jadę do Polski, kupuję coś, jakieś materiały do domu, jakieś żywność, paliwo, wszystko, to ja też tak samo płacę podatki jak wy. Jak mi ktoś kiedyś powiedział, o, bo ty w Polsce nie płacisz podatków. Płacę. Płacę tak samo jak inni. Ja nie płacę tylko podatków od zarobków, tak jak wy płacicie, ale od wszystkich innych rzeczy płacę. Za wodę, za prąd, za wszystko człowiek płacić musi, tak? Mówię, nawet do sklepu idąc, kupując tą bułkę, tam ona już jest opodatkowana, więc pamiętajcie, ja tak samo płacę, a jeszcze za niedługo będę wracał do kraju, więc będę dopiero za wszystko płacił. Więc mówię tylko po prostu tutaj w Holandii, jakie są fajne rzeczy, które można by było do Polski przenieść. Czy jeszcze coś nie zapomniałem właśnie na temat dróg w Holandii? Fajna sprawa. O, bardzo też fajna rzecz jest. Holendrzy starają się remontować. Jeżeli już naprawdę coś już muszą remontować jakiś odcinek, bo wiadomo, to się zużywa. No te drogi nie powstały też wczoraj tylko, ale jeżeli jakiś odcinek muszą remontować, odcinek autostrady czy jakiejś drogi szybkiego ruchu, nieważne, starają się to robić na weekend. Bardzo często się spotykałem, że w piątek zamykali drogę już, żeby wieczorem, nocy pracować, później sobotę, niedzielę, żeby w poniedziałek wszystko było otwarte, droga miała pełną przepustowość, jak w tygodniu wcześniej. I żeby kierowcy po prostu nie musieli się denerwować i no i tak to wygląda. Słuchajcie, a u nas pach, w środku dnia on ma pierwszą zmianę, on zamyka drogę i on ciał ma w dupie wszystko. Wiadomo, tu też się zdarza tak, że w dzień są ruchy wahadłowe, gdzieś tam tego. No się zdarza, nie są w stanie zrobić wszystkiego w weekendy, ale starają się po prostu to jakoś pogodzić, żeby w te największe godziny szczytu po prostu nie zamykać pół autostrady i w dupie mieć wszystko. Co innego już też jest w Niemczech. W Niemczech też już nie zwracają uwagi, tam masakra, jak jeżdżę przez te Niemcy, to jest tragedia. Jak ktoś z Was jeździ, to sam wie o tym, że tam jest po prostu remont na remoncie, zwężki, zwolnienia, no ale muszą, no dobra, ale przynajmniej ten ruch jakiś jest, nie jest całkiem zamknięta droga. Holendrzy, nie wiem, czy po prostu lepsze te drogi zrobili, czy po prostu lepiej to wszystko mają rozplanowane. Tak tego tutaj nie odczuwam. Jeżdżę tutaj troszeczkę już parę latek po tym kraju i nie trafiłem jeszcze tak na takie naprawdę uciążliwe jakieś remonty, które po prostu które trwają kilka miesięcy, prawda? Tylko na spokojnie, tak jak mówię, weekendy przeważnie, a jak jest gdzieś droga zamknięta, gdzieś tam bokiem się jedzie i nawet się nie odczuwa tego. Fajna organizacja i no nasi drogowcy mogliby się czegoś trochę tu nauczyć. Wiadomo, ten śnieg, co tutaj spadł w tej Holandii, to dla nich to jest szok, oni nie potrafią tego ogarnąć. Ale w Polsce od zawsze były śniegi i też nie potrafią ogarnąć, więc nie mam żadnych pretensji do Holendrów. Nie umieją jeździć po śniegu, my zaś Polacy umiemy. Oni się boją, że zaraz wpadną w poślizg, ale myślę, że też specjalnie to robią, żeby nie pójść do pracy, żeby mieć dzień wolny i troszeczkę mieć labę. Słuchajcie, myślę, że to na dzisiaj będzie wszystko. Napiszcie, co sądzicie, może z jakichś innych krajów jakieś dobre rozwiązania. O tak jak jeszcze tutaj w Holandii mamy na przykład bardzo dużo miejsc, to też zapomniałem, bardzo dużo miejsc na światłach, gdzie są czujniki. To jest super sprawa, jak nic nie jedzie na krzyżówce, dojeżdżasz, machasz, migasz długimi światłami, przeskakuje ci na zielone, jedziesz dalej. U nas niestety bardzo mało takich miejsc jest, jak jeszcze w ogóle gdzieś się zdarzają. Gdzieś się tam spotkałem, ale bardzo mało takich miejsc jest. W większości trzeba stać, przeczekać cały cykl, nawet jak w promieniu 10 km nic nie ma. Tutaj jest fajne rozwiązanie, czas to pieniądz, więc też holenderski rząd stara się po prostu obywatelom trochę pomóc, żeby to szybciej, sprawniej szło. I myślę, że to będzie wszystko. Miałem to zakończyć, ale teraz w tym momencie myślę, że to było wszystko. Tak jak jeszcze raz powtórzę, jesteście w innych krajach, znacie jakieś inne ciekawe rozwiązania drogowe, zapraszam do komentowania pod filmikiem. Dla tych, co pierwszy raz oglądają ten filmik i spodobał Wam się, łapeczka w górę. No i oczywiście dla stałych subskrybentów też łapeczkę proszę w górę, jeżeli się podoba. Jak nie, łapka w dół. Kiedyś napisałem, ktoś napisał łapka w dół. Spoko. Rozumiem to, przyjmuję to na klatę. Krytyka też jest bardzo ważna. Jeżeli komuś się nie podoba, nie musi się podobać. Też proszę napiszcie na dole, co Wam nie pasuje. Ale mam nadzieję, że ktoś z Was po prostu wrzuci jakiś komentarz i da jakieś tam ciekawe, ciekawe rozwiązania z innych krajów. To będzie wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.